Kochani, słuchajcie, pokazuję Wam moje dzisiejsze śniadanie. Dzisiaj króluje pomidor malinowy. Jest tutaj tak, pomidor malinowy ze szczypiorkiem, z serem włoskim i jest to zalane jogurtem greckim, wymieszane, sól, pieprz wedle uznania i dwa jajeczka ugotowane na miękko, takie pół miękko, pół twardo. No i takie sobie dzisiaj zjem śniadanko.
Myszka
Cześć!
skarpetki wiesza.
Nie tylko skarpetki. Zobaczcie, mam całą michę ciuchów od samego rana.
Tak. Od samego rana.
Praca w re.
Tak, proszę, tak się pracuje.
<laughs> Słuchajcie, jest taka piękna pogoda,
Piękna pogoda, kochani.
że jestem w szoku.
Tak, myszka ładnie, widzicie? Bierze i mamy taką suszareczkę jakiś czas temu.
W tamtym roku.
Myszka wpadła na pomysł, tak, żeby kupić taką suszareczkę.
Najlepsza sprawa świata, nie? Z tą suszarką.
Tak, tak jest. Tak, myszka ładnie wiesza. A powiem wam coś.
Że mamy do kitu klamerki. Pokaż, jak co one robią.
Tak, jeśli musi...
Słuchajcie, takich klamerków jeszcze nie widziałam.
Klamerki pękają jedna po drugiej. Łamią się.
Nie wiem, co się stało, nie wiem, od czego to zależy.
Łamią się bardzo te klamerki i trzeba na nie uważać. A powiem wam, co się wczoraj stało. <clears throat> Bo, no, piliśmy sobie bourbona, w sumie ja bardziej piłem.
No ja nie piłam, ja piłam piwo.
<clears throat> I powiem wam, co się stało. Dno od szklanki mi odpadło. Podniosłem szklankę z bourbonem, drinka podniosłem i dno szklanki od tego bourbona odpadło.
Tak. I to grube szkło.
I to grube szkło i grube dno odpadło. Pierwszy raz coś takiego w życiu się zdarzyło.
No.
Wyobrażacie to sobie? I ten cały drink ja miałem na kolanie i na kolanach, i na spodniach, i na bluzce, na t-shircie. <clears throat>
No masakra. Musiałam od razu spodnie do wanisza, bo Coca-Cola, wiecie.
Nie do wiary.
O, to są te spodnie.
To są te spodnie.
Musiałam od razu do pralki je wrzucić. Wanisz.
Sobie wyobrażacie?
Bo normalnie szok.
Ja pierwszy raz w życiu coś takiego się stało, żeby dno szklanki odpadło. Pokala. Nie, pokal to nie był.
Nie, szklanka.
To była szklanka.
Taka, wiesz, co do Jima Bima jest dołączona.
Tak. Niesamowite, co? I jeszcze raz coś takiego się zdarzyło, jak kran montowałem kiedyś na ogrodzie tam do podlewania, to powiem wam, kran pękł sam na pół. No nie do wiary też. W Leroy Merlin kupiliśmy.
I co się stało?
Kran pękł.
Kran pękł. Aha, pamiętam.
Na pół. Sam pękł.
No.
I Marek jeszcze wtedy był.
Tak.
<clears throat> Ten z Sopotu. Mówił też, że nie widział czegoś podobnego jeszcze w życiu.
To ty masz jakieś złe moce.
Żeby kran sam pękł? No tak po prostu, wiecie. Nie wzdłuż, tylko... No dotknąłem tylko dosłownie ten kran. A główny pracownik tak pracuje. Tak się pracuje. Można lepiej? Patrzy za myszkami. Czy jakaś myszka będzie, nie? <clears throat> Co powiecie o tej suszareczce? Może być? No to powiem wam, że tu jest duża długość tych linek. Jakby tak zliczyć.
Ta suszarka naprawdę bardzo dużo prania pomieści. Ja się nie spodziewałam, że ona będzie taka fajna.
A gdzie poszedł nasz najlepszy pracownik?
Ale słońce grzeje.
Tak, fajnie.
Szok.
Tutaj mam taki, widzicie, do podciągania. Sprzęt sportowy. A la Gold Gym. Patrzcie, jaki sprzęt. Sam wieszałem, a jak wchodziłem tam na górę, to mysza krzyczała, nie, bo się zabijesz, nie wchodź. No, tak było. Naprawdę, nie kłamię.
Ty mnie nie parodiuj tutaj, bo ja się martwię po prostu.
<clears throat> Tak. O, idzie drugi pracownik roku.
<laughs>
Oko. Inspektor Oko.
Czarny. On idzie śladami rudego.
No, oni się szukają. Oni to są na wiecznych wakacjach.
Tak. Oni się tylko muszą skupiać na tym, jak tu jedzenie wymuszać.
Tak, kiedy mamę zaprowadzić do miski? A my chodź ci pokażę. Bo jeszcze nie widziałaś, co tam jest. O. Jaśnie hrabia Poniatowski.
Słonka. Ale trzeba się położyć.
Tak, on mówi, cień jest. O, idzie drugi, pracownik roku. Proszę, pracownik roku idzie.
Łała. Już jest zły. Kładzi się. I leży. No. Oni chcą się bawić. Bawić.
No, takie sielanki to ja jeszcze nie widziałem. Po tej pupie trzeba nalać.
Tak. Zostaw mnie.
O, proszę bardzo. Matka.
Kosmetyczna. O. Nieważne, że jestem cała już podrapana.
O, zaraz ja dostanę. Taki będzie koniec zabawy.
<laughs> Au!
No i koniec zabawy. Mysza dostała na pupę.
A już trzeci raz, także spoko.
I tak się kończą zabawy.
Z kotami. Zawsze tak jest. To znaczy z nimi trzeba się bawić w rękawiczkach.
Bo oni bawią się w zabawę pod tytułem Ja biję, ty płaczesz.
Tak.
My chodź się pobawimy.
Chodź się pobawimy.
Ja biję, ty płaczesz.
Proszę, nawet mu się wstać nie chce.
Także na tym kończymy naszą relację. Powieszone, wszystko ładnie, elegancko. Cześć. I będąc przy lince tam, przy tej suszarce na ogrodzie, mówiłem wam, że szklanka pękła z bourbonem. I to jest właśnie ta szklanka. Popatrzcie, jakie grube szkło ma ta szklanka. W środku znajdował się tylko bourbon i Coca-Cola i dwie szklanki lodu. I ja podniosłem to tak, słuchajcie, tak podniosłem. Podniosłem to. Szklanka nie była pęknięta wcześniej. Podniosłem to tak. I jak podnosiłem, to jak miałem to na wysokości kolan, to ten spód poleciał mi na kolana i cały drink na kolana i na koszulkę. Sobie wyobrażacie? Pierwszy raz takie coś w życiu się zdarzyło mi.
Mysza od razu, że to jakiś tam znak na pewno, albo coś tam, wiecie. Ja tam w takie rzeczy no, nie wierzę, ale popatrzcie to. To jest niemożliwe aż. Zobaczcie, jaka to jest gruba szklanka. Co to jest w ogóle? Jest możliwe? Żeby szkło pękło? Nie do wiary, co? Jestem sam zdumiony. A raz pękł jeszcze, ja jak montowałem kiedyś kran. Pękł w pół. To, co wam mówiłem, nie? I popatrzcie, tak to wygląda. No. No i tą szklanką na razie kończę.
Dzisiaj w związku z tym, że jest ładna pogoda, to postanowiłam trochę w ogrodzie popracować. Muszę poprzycinać róże. Tutaj poprzycinałam wszystkie takie zaschnięte, wiecie, kwiatostany, jakieś pędy. Wszystko trzeba poprzycinać. No bo to nie jest tak, że ogród jesienią musi być brzydki. Może być piękny, tylko trzeba o niego zadbać. No i tutaj też widzicie jukę. Muszę przyciąć i troszeczkę tutaj ogarnąć i przygotować już na zimę. Dzisiejszy obiad to gulasz. Zrobiłam taki gulasz z szynki z papryką po prostu i z cebulą. No i ryż. I moja porcja to jest, słuchajcie, na małym talerzyku oczywiście. Bo przypominam Wam, że porcję, jak chcemy zmniejszyć, to kładziemy sobie na mały talerz.
Cześć i czołem! Artur nie może tak machać jak ja tutaj, bo on prowadzi auto. Słuchajcie, jesteśmy w drodze. Piękne słońce dzisiaj świeci. Jest tak, jednego dnia jest ciepło, drugiego dnia jest zimno, deszczowo, paskudnie, okropnie. Po czym następnego dnia znowu jest pięknie.
Pięknie.
Jest jesień poprzeplatana totalnie. Powinno być tak kwiecień, plecień, nie? Poprzeplata. Trochę zimy, trochę lata. No ale teraz mamy co? Wrzesień. Ale też jest poprzeplatane.
Koniec września, przed chwileczką skończyło się lato bodajże.
No, słuchajcie, no.
A wchodzi z butami pani jesień.
Tak, wchodzi z butami i to ostro, bo
I to z kaloszkami wchodzi.
tak oglądałam wczoraj prognozę pogody i wychodzi na to, że to jest taki ostatni dzień, w którym będzie ładnie, w którym będzie ciepło, a później ma już być tylko deszcz.
No a ja słyszałem z kolei, że Amerykany mówiły w prognozie pogody, że będzie sucha jesień.
No chyba nie u nas. No w każdym razie zobaczymy. I tak życie pokaże, co będzie, bo wiecie, jak to jest z prognozą pogody. Czasami zgadną, a czasami nie zgadną, więc nie ma co zgadywać. W każdym dniu się okaże, co będzie, ale tak naprawdę obawiam się, że to już są takie ostatnie resztki pięknego słońca.
Trzeba albo gdzieś do jakiegoś gazdy dzwonić.
Widzicie, no ja jeszcze nagrywam telefonem i nie ma aparatu. Dzisiaj Artur dzwonił do pana, bo tak naprawdę jutro mamy do odbioru, chociaż pan powiedział, że wyśle nam SMS-a, jak będzie do odbioru. No, mieliśmy nadzieję, że może już jest jakimś dziwnym cudem, no ale nie, niestety. Także, no ale
Poczta też miała wysłać SMS-y i coś.
no, na poczcie też miało być tak, że jak coś przychodzi, to są SMS-y, a tak naprawdę nie ma. Także, no widzicie, takie chocki, klocki, jak to mówi Artur. Mamy dzisiaj do pozałatwiania parę spraw, więc jedziemy je załatwić czym prędzej, żeby już mieć po prostu to z głowy.
Myszka będzie.
A to zawsze jest fajniej, lepiej, ładniej, jak się jeździ, jak jest po prostu ładna pogoda. No i widzicie, i tak mi skaczecie, no.
To trzymaj w rączce.
Będziecie mieli, nie, tak jest lepiej. Będziecie mieli chorobę lokomocyjną, <laughs> jak będziecie to oglądać. No.
No i zaraz zobaczymy, o. I pan se drzwi otworzył.
No i pan nie patrzy, czy ktoś jedzie, sobie drzwi otwiera, a dlaczego by nie? No, ale ogólnie ludzie już mają kurtki poubierane. Dziwna sytuacja, bo jedna pani szła i miała bluzkę z krótkim rękawkiem, więc nie wiem, to jakiś hardcore był.
Ona miała na ramionczkach, na rowerze jechała.
Na ramionczkach, na rowerze, ale chyba jej się coś pomyliło, bo no może jest troszeczkę ciepło, ale bez przesady.
Zgrzana może była.
No ale wtedy wiesz, spocona, zaraz ją przewieje i będzie chora.
A wy też uważacie, że się jak przewieje, to można być chorym?
No bo Artur tego nie uważa, a ja uważam.
Ja uważam, że muszą być bakterie.
No. Dobra, także dojechaliśmy do jednego miejsca, zaraz będziemy wysiadać i zaraz się widzimy ponownie.
Pa, pa.
Pa, pa! Przyszliśmy w takie piękne miejsce sobie troszeczkę słońca zażyć.
Miałeś tam kręcić.
No hej, witajcie, dzisiaj obiad. A na obiad dzisiaj będzie wątróbka. Wątróbka w pomidorach. Ja zawsze robię wątróbkę w pomidorach, bo mi taka zwyczajna w mące to nie bardzo smakuje. Robię wątróbkę bez mąki, w pomidorach, w mleku. Powiem Wam, że uwielbiam ten sposób podania wątróbki, tak samo Artur. I od kiedy tak raz wymyśliłam, nie wiem, nigdzie tego nie widziałam, po prostu kiedyś tak zrobiłam i od tego czasu tak nam to zasmakowało, że już wątróbkę zawsze w taki sam sposób przygotowuję. No i oczywiście parę razy już to było na kanale, ale mogę Wam jeszcze raz pokazać. Sól, pieprz wrzucamy na cebulkę, smażymy jakieś 5-7 minut i zaraz zobaczycie, co dalej. I jak już wątróbkę mamy usmażoną z każdej strony, to wlewamy mleko, tak żeby wątróbka się zakryła. O, przykrywamy i dusimy 10 minut. Po 10 minutach dodajemy pomidory z puszki lub jakiś przecier pomidorowy, koncentrat, co macie. Ja daję pomidory z puszki i można, jeśli wolicie bardziej intensywnie, to można dodać do tego jeszcze troszeczkę koncentratu lub przecieru.
I mieszamy. I dalej dusimy pod przykryciem 10 minut. I obiadek gotowy. Dla Artura ugotowałam młode ziemniaczki do tego, a dla mnie ryż. Można do tego dodać jeszcze jakąś surówkę. My damy buraczki wiórki. Artur ma na dużym talerzu, ja na małym talerzyku. No, także taki podział. Mówię Wam, pycha.